W ramach obchodów Światowego Dnia Bezpieczeństwa, który świętowano w środę dwudziestego piątego stycznia, żarowska fabryka zmywarek Electrolux została nagrodzona statuetką dla najbezpieczniejszego zakładu.
Bezpieczeństwo naszych pracowników jest fundamentem naszej działalności operacyjnej. Jest priorytetem, z którym nie negocjujemy. Bardzo zależy na, nam na tym, aby tworzyć bezpieczne miejsca pracy, ale również o to, żeby nasi pracownicy czuli się bezpiecznie zarówno w domu, jak i w pracy. I wszystko, co robimy, zmierza właśnie ku temu.
To dowód na to, że firma stawia na bezpieczeństwo, zwłaszcza swoich pracowników.
Żarowski zakład jest najbardziej bezpiecznym zakładem, jeżeli chodzi o produkcję A G D w Polsce, także możemy się szczycić bardzo wysokimi standardami, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo pracy. Zapraszamy wszystkich do naszej pracy, do, do pracy w naszym zakładzie.
Światowy Dzień Bezpieczeństwa w żarowskim Electroluxie jak co roku obchodzony był z udziałem wszystkich pracowników.
Po raz siódmy obchodzimy taką, e, taką uroczystość, celebrujemy Global Safety Day w Electroluxie. E, i po raz drugi dostaliśmy nagrodę. Pierwszy raz za najlepszą poprawę, a kilka lat wcześniej dostaliśmy za najlepszy wynik, jeżeli chodzi o zakłady europejskie.
Nie zabrakło konkursów, pokazów czy testów wiedzy o B H P, których nagrodami były sprzęty A G D marki Electrolux. Nagrody powędrowały także do dzieci pracowników za udział w konkursie plastycznym Bezpieczeństwo i ochrona środowiska oczami dziecka oraz Postać B H P i ochrony środowiska. Nie zapomniano również o poczęstunku dla całej załogi fabryki. Niespodzianką dla wszystkich pracowników był również tort z napisem Dziękujemy za bezpieczną pracę.